8 rano, zimno, tylko kilka stopni na plusie, może jakieś 2, 3, 4. W nocy temperatura spada do 1. No a wszystkie moje pomidory i papryki są w szklarni. Zobaczcie, nie dość, że są w szklarenkach, w szklarni z <laughs> poliwęglanu 6 mm, to jeszcze są poprzykrywane te szklarenki folią bąbelkową, firankami i co tylko, żeby tylko ochronić je przed jakimkolwiek mrozem. No i codziennie rano trzeba to wszystko zdjąć, udostępnić światło. Jest bardzo zimno, ale już niedługo będzie cieplej, bo jest na razie słonecznie. Ale w nocy było tutaj tylko 2,8 stopnia. W tych szklarenkach było troszkę więcej, ale też nie za dużo. No, 2 godziny później już jest zupełnie inna pogoda. Zobaczcie, słonecznie, wiaterek się troszkę ruszył, ale jest zdecydowanie cieplej i ja właśnie na ten moment czekam, żeby otworzyć te wewnętrzne szklarenki. No, teraz lepiej, jest trochę cieplej. Na dworze pewnie z 10 stopni, ale w szklarni już ten termometr pokazuje 28, ale to nie jest prawdziwa temperatura, bo jest on w słońcu. Ale czekam na ten moment, kiedy ten termometr pokaże 20 stopni, żeby otworzyć te szklarenki. Wtedy jest bezpiecznie już po prostu je otworzyć. No i widzicie, w Anglii nie jest tak łatwo też. Dnie może są ciepłe, bo są słoneczne, ale noce ciągle są zimne. 1 stopień, 2 stopnie, a gdzieś na otwartym polu, jak u mnie na działce, to mój termometr pokazał minus 0,4. Także ciągle się boję. Te szklarenki przykrywam folią bąbelkową, firankami, co mam, no ale muszę to rano zdjąć, jak jeszcze jest dosyć chłodno, żeby był dostęp światła. I codziennie rano ja albo mój mąż patrzymy, otwieramy i jak na razie się trzymają. Ale pokażę Wam dzisiaj moje pomidory, bo muszę je poprzesadzać do większych doniczek. Tutaj w tej szklarence mam papryki, część papryk, kukurydzę, część pomidorów. Niektóre pomidory wczoraj już poprzesadzałam.
To jest na przykład Sophia's Fiery Comet, czyli ognista kometa Sofii. Jak widać, ma takie opadające liście, ale to jest, niektóre pomidory tak właśnie mają, że mają cienkie listki. Przeważnie są to serca, które tak mają i to nie jest żadna wada, po prostu tak z nimi jest. Ale pokażę Wam po kolei. Może jeszcze ten Wam pokażę, bo ten ma liść ziemniaczany. I one sobie tutaj są w tych szklankach, w tych niskich temperaturach w nocy już od kilku tygodni, a w tej szklarence było 5,5 stopnia. Ten dolny numer 5,5 stopnia w szklarence. I dają sobie radę. No może nie rosną tak bujnie, jak rosły w domu, ale przyzwyczajają się do niskich temperatur już teraz. To jest hercegowak, który w zeszłym roku bardzo mi smakował i zobaczcie, ma piękny liść ziemniaczany. Uuu, ciepło w tej. Buchnęło takie wilgotne ciepło i mam tutaj taki zwykły termometr i on tu pokazuje 26 stopni, ale nie wierzę w to, że jest 26 stopni. Może, bo jest bardziej w słońcu, ale w nocy pewnie nie więcej niż 5 stopni. No i tutaj mam te pomidorki w pudełkach, które pomału będę przesadzać do większych pojemników. I to jest, dzisiaj jest 9 kwietnia. Te wszystkie pomidory były siane 12 marca, czyli nawet nie 4 tygodnie po wysiewie i pomidory są takie. <laughs> Tutaj Wam pokażę, dlaczego jest czas na przesadzanie pomidorów, które były siane metodą kubeczkową. Może najlepszy przykład to jest ten. To jest odmiana Mendigoria. Zobaczcie, ładnie rośnie, ale te liścienie trochę jakby już żółkną i korzenie wystają już prawie na zewnątrz i nie mają skąd czerpać substancji pokarmowych w tym momencie, bo nasionko było siane tutaj nisko. Pomidor wytworzył mnóstwo korzeni, nie wytworzył jeszcze takich dużych korzeni w tej części, bo ten kompost był dodany, ta ziemia. I teraz po prostu musimy mu dać coś tutaj, pod ten korzeń, żeby rósł, wiecie, zdrowo. Jeżeli tak zostawimy dłużej, no to te korzenie po prostu będą sobie głodować, bo tu już nic nie ma.
Tutaj może by wytworzył, ale pomidor byłby zestresowany. I dlatego zakupiłam sobie większe kubeczki. To są tak zwane party cups, kubeczki na przyjęcia, na party. I będę sobie wycinać dziurki. Pokażę Wam, jak łatwo zrobić dziurki w kubeczkach nożyczkami. I przesadzam do tych kubeczków i został nam może miesiąc i myślę, że to będzie kubeczek docelowy. Czyli jedno tylko przesadzanie, bez pikowania, dodawanie trochę ziemi, raz i raz przesadzanie. Dla mnie to jest oszczędność czasu i mi się ta metoda sprawdza i wiem, że niektórym z Was, którzy tą metodę spróbowali, też się sprawdziła. Możemy wiercić dziurki, możemy wypalać dziurki, ale możemy też sobie wyciąć dziurki. Tutaj na brzegu wycinamy sobie kawałek plastiku. Tutaj, tutaj i gotowe. Mamy dziurki, żeby nadmiar wody uciekł. Pojawiły się takie głosy też na YouTubie, że bez dziurek, przesadzanie pomidorów do kubeczków bez dziurek, ale ja <laughs> boję się stosować taką metodę, nie sądzę, nigdy tak nie robiłam, zawsze mam dziurki, bo zobaczcie, co się dzieje. Nawet jak są dziurki, to mi rosną glony, jakieś algi. Wygląda na to, że w tych niskich temperaturach w szklarni po prostu ta ziemia tak szybko nie wysychała. I pewnie to zależy od warunków, jakie macie. Jeżeli macie te rozsady w jakimś gorącym pomieszczeniu cały czas, to może bez dziurek by się sprawdziło, ale mi na pewno, nie wiem, dopuściłabym do jakiegoś nadmiaru wilgoci pewnie. Zawsze, dlatego też wsadzamy perlit albo wermikulit, żeby drenaż był dobry. Nawet jak wysychają szybko, to drenaż jest ważny, bo potrzebne jest powietrze przy korzeniach, także brak dziurek by powodował za dużo wody, a za mało powietrza. Moim skromnym zdaniem. No i przygotowuję sobie podłoże i do tego podłoża dla pomidorów i dla papryk dodaję wermikompostu. W Anglii zakupiłam go sobie na eBayu. To jest inny rodzaj niż miałam miesiąc temu. Tym razem zakupiłam sobie 20 litrów i to jest Elixir Garden. I dodaję na taką ilość, może z dwie garście, żeby nie przesadzić. Także jest on troszkę drogawy. No i dodaję także perlitu. Ten perlit, który jest z firmy Westland, jest większy i nie pyli tak.
I dodaję trochę właśnie tego perlitu dla dobrego drenażu. Wszystko dokładnie mieszam i właśnie do takiej mieszanki będę przesadzać pomidory. Wszystkie takie patyki i większe grudki wyciągam. Możemy też przesiać, ale już do przesadzania pomidorów nie jest to takie konieczne. I to jest gotowe właśnie do przesadzania. Tylko muszę sobie przygotować ciepłej wody, żeby podlać od razu tą warstwę na dole, żeby nie była ona sucha. I zaczynamy. No i to jest właśnie moja metoda. Ja tak robię, nie twierdzę, że to jest najlepsza metoda. Pokazuję Wam tylko, co robię. Wrzucam na spód trochę podłoża, ale nie za dużo, żeby mieć tutaj wysokość, żeby zagłębić ten pomidor dobrze. Podlewam tą ilość. Podlewam też moją sadzonkę, żeby nie była całkowicie sucha. To nawet powinnam zrobić wcześniej, ale będzie ok. No i teraz, o, jakieś gołębie mi siadają <laughs> na szklarni. No i teraz ugniatam sobie ten kubeczek, delikatnie wyciągam i zobaczcie, korzenie już wołają o więcej przestrzeni, bo tak sobie w koło rosną. Zagłębiam moją sadzonkę i staram się tutaj z boku wsypać trochę tego podłoża, żeby podłoże dotarło do samego dołu. Trochę tak postukam, trochę palcami uciskam, ale nie za mocno, żeby z każdej strony korzenie miały nowe podłoże. I zapełniam. I potem jak już będę sadzić w moich tunelach foliowych, to po prostu posadzę je bardzo głęboko, ale w tym momencie nie mam takich głębokich pojemników, żeby je posadzić tak głęboko i w sumie to będzie dobrze i tak. I podlewam. I one nie przeżywają żadnego szoku, nie więdną, mogą sobie zostać na słońcu. I to mi się podoba, bo nie ma takiej przerwy w wegetacji jak przy pikowaniu. Wiem, że mówicie, że pomidory lubią pikowanie, ale ja lubię tą metodę. Naprawdę ją lubię. No i gotowe. I tak zrobię ze wszystkimi moimi pomidorkami. Teraz zobaczcie, tu sobie ustawiam moje pudełeczka z pomidorami i chcę je wzmocnić za pomocą wiatru. Mam ten taki wentylatorek, który kupiłam, bo miałam problem z pleśnią na pomidorach w moich tunelach foliowych i on jest ładowany i ma baterię i sobie go mogę, wiecie, powiesić, postawić i sobie go tutaj stawiam, włączam i robię pomidorkom wiatr.
I po prostu ustawiam go w tą stronę, potem troszkę w tą stronę, żeby wszystkie pomidorki miały właśnie <laughs> taki sztuczny wiaterek, bo to je wzmacnia. Można je także głaskać, żeby właśnie stymulować taką, wiecie, siłę, żeby rosły grube, bo one myślą, że to są jakieś, wiecie, niekorzystne warunki atmosferyczne i wytwarzają różne takie substancje, które będą je wzmacniać. Oczywiście nie robimy im za dużego wiatru, tylko na początku delikatnie, ale troszkę, troszkę się liście ruszają i to jest właśnie korzystne dla roślin. Nie tylko pomidorów, robię to też paprykom. Te będą w następnej kolejności. Dobrze by było, jakbyście mieli taki wentylatorek, który się okręca, tak wiecie, w różne strony. Ale jest dobrze tak, jak jest. A tutaj ciekawostka. Zobaczcie na ten pomidor. Jaki on jest fioletowy. A wiecie, jaka to jest odmiana? To jest Sladkaja Caramel Sofii. I to jest pomidor z antocyjaninami. On jest taki, wiecie, żółto, fioletowo, pomarańczowy. I zobaczcie. I no nie jestem pewna, czy on nie zmarzł, ale pewnie te niskie temperatury w nocy po prostu tak jakby stymulują te antocyjany. I nawet sałaty, jak są czerwone, to się bardziej zabarwiają, jak jest chłodno i słonecznie. Łodyżka nie jest bardzo fioletowa i wszystkie inne pomidory wyglądają ok, ale ten jest szczególnie fioletowy. No normalnie jak Wam się coś takiego stanie na pomidorach, które nie są fioletowe, no to oznacza to brak fosforu i można wtedy zareagować, ale ja myślę, że to po prostu ta odmiana tak ma, że jest taka właśnie silnie fioletowa. Które pomidory były największe i już je musiałam przesadzić, najwyższe i najszybciej pokazywały takie te żółte liścienie, to na przykład ta ognista kometa Sofii, już Wam pokazywałam. Serce Colli Euganei, to będą pewnie wysokie serca. Tutaj mamy Julia Child, to jest też pomidor o liściu ziemniaczanym. W ogóle te wszystkie Brandywine mają liść, no prawie wszystkie, oryginalne Brandywine mają liść ziemniaczany i Julia Child też ma liść. Malinowy słoń jest bardzo wysoki.
Co to jest? Kyzyltau różowy. To jest odmiana alifirova. Zobaczcie, też taki cienkie listki. Serce de Conquers. Wszystkie serca właśnie wyglądają, jakby coś im było, ale nie jest im, bo te właśnie odmiany tak mają. No i hercegowak. I Mendigorię to teraz przesadziłam. I co jeszcze? Essex Crystal to jest też odmiana alifirova. Sylvan Gome. Dobrze rosną, moje własne nasionka. Tak jak Wam pokazałam, Sladkaja Caramel Sofii przesadziłam wczoraj. Anthony's Passionate Heart, moje własne nasionka z zeszłego roku. I właśnie to poprzesadzałam wczoraj i zostało mi <laughs> wiele odmian, które no, w ciągu kilku dni poprzesadzam. A tutaj mam na przykład metodą klasyczną przepikowywane pomidory i one wyglądają tak jakby na mniejsze. Trudno powiedzieć, nie ma ogromnej różnicy. To jest Sophia's Bliss, czyli blażeństwo. To jest Lucid Gem, moja ulubiona odmiana, więc mam dwa Lucid Gem, dwa blażeństwa, a to jest Honeymoon, mieszaniec, który dostałam nasionka z Polski. Honeymoon, bardzo tak soczyście zielono wygląda. I co jeszcze Wam tutaj pokazać? Pokażę Wam moje wilmy, które sobie tu stoją. To jest ten mikroskopijny pomidorek. Już ma pączki kwiatowe. To jest Micro Dwarf. Dwarf, nie dwarf. Jeśli chcecie, żebym Wam powiedziała, jak wymawiać angielskie nazwy pomidorów, to zrobię może taki filmik, bo na przykład najbardziej popularna odmiana w Polsce, którą <laughs> ludzie wszyscy prawie nazywają Red Pear, to nie jest Red Pear, tylko Red Pear, co oznacza gruszka, czerwona gruszka. Pear to jest gruszka, a pear, takie słowo nie występuje w języku angielskim. Także jeżeli macie kanał na YouTubie i mówicie innym ludziom nazwę odmiany, to proszę mówcie Red Pear. No a tutaj zobaczcie, są moje papryki już w docelowych doniczkach, mam nadzieję. Jeszcze nie kwitną. Myślę, że tutaj te niskie temperatury troszkę spowalniają to kwitnienie i ten wzrost, co właśnie chciałam, żeby nastąpiło.
A tutaj mam resztę papryk i widziałam już jedna ma takie jakby zalążki pączków kwiatowych, albo się przygotowuje do tego. No ale jeszcze ponad miesiąc dla tych papryk. Zobaczcie, tutaj pędy boczne już rosną. Kukurydzę muszę je wystawić do większej ilości światła, papryki, te pomidorki, które Wam pokazałam. No a tutaj reszta pomidorków, nad którymi będę pracować. Wyglądają zdrowo. No i nie mogę się już doczekać, żeby je posadzić i <laughs> potem, żeby je zacząć jeść.